Rozdrabniacz Big Bali R B B. Rozdrabniacz jest wyposażony w lej zsypowy. Lej ma dwie funkcje: zapobiega pyleniu torfu podczas pracy oraz jest osłoną ochronną młynka rozdrabniacza. Lej jest wyposażony w elektryczne zabezpieczenie uniemożliwiające uruchomienie maszyny, gdy jest otwarty. Przed uruchomieniem rozdrabniacza należy przełożyć belkę transportową w miejsce podpory. Belkę transportową można zamontować w trzech pozycjach, umożliwiając pracę maszyny na wysokości od ziemi sto dwadzieścia centymetrów, dziewięćdziesiąt siedem centymetrów oraz siedemdziesiąt siedem centymetrów. Praca maszyny jest sterowana za pomocą pilota. Niska podłoga umożliwia załadowanie Big Bala torfu za pomocą ręcznego wózka paletowego. Torf rozdrobniony i nawodniony trafia do zasobnika doniczkarki. Młynek rozdrabniacza jest wyposażony w regulację prędkości, którą można dostosować stopień rozdrobnienia torfu. Stopień nawodnienia jest regulowany przekaźnikiem czasowym w szafie elektrycznej. Górne pokrętło odpowiada za czas nawadniania.
Teraz ten... E... I teraz na trójkę.
Dolnym pokrętłem reguluje się czas pauzy pomiędzy nawodnieniami.
Rozdrabniacz jest wyposażony w sondy monitorujące poziom torfu w zasobniku doniczkarki. Rozdrabniacz automatycznie załącza się i podaje torf, a po osiągnięciu zadanego poziomu wyłącza się.